Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Minecraft, bo jest środa, widzowie, i seria z odbudowywania naszej wioski, ulepszania i tak dalej. Ostatnio mi pisaliście w komentarzach, aby zrobić podziemne tunele pod naszą wioską, tak żeby mogła uciec sobie gdzieś bezpiecznie, jakby tutaj pojawił się XOXO. Więc słuchajcie, takie korytarze będziemy musieli dzisiaj zrobić. I sobie pomyślałam, że coś takiego mogłabym stworzyć od swojego domku, no bo przecież mam tajemną bazę podziemną, więc od niej mogłabym zrobić korytarze do wszystkich ważnych innych miejsc. Czyli na pewno chciałabym się dostać w jakiś sposób do Vito, <laughs> ale totalnie sobie tego na razie nie wyobrażam, jak to będzie. Do sklepu, bo są tutaj też ważne rzeczy. No i myślę też, że szpital jeszcze tutaj jest najważniejszym miejscem w naszej wiosce. W razie, żeby uzyskać pomoc. Widzowie, jeśli mi kibicujecie, aby to dobrze mi poszło, to zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. A my lecimy, nie czekamy, bo się martwię, że będzie ciężko to, widzowie, zrobić. No i teraz tak, że ja jestem na Game Modzie 1, no bo tak gramy w tą serię. No to wezmę sobie kilofik, słuchajcie, to jest pickaxe, ale dobra. Weźmiemy, słuchajcie, sobie diamentowy. Lepiej to byłoby w ogóle na Game Mode 3 to robić, ale dobra. Ale dobra, widzowie, lecimy, widzowie, i zaczynamy. Tu jest moja baziorka, jak pamiętacie, a jak nie pamiętacie, no to musicie już pamiętać. Ej, poczekajcie, bo ja, najgorsze jest to, mówię, że sobie tego nie wyobrażam, bo ja nie mam orientacji w terenie i poczekajcie. Bo teraz tak, jak ja zejdę drabiną w dół, to będę tutaj, to będę musiała gdzieś tam się odwrócić, żeby iść w tamtą stronę. Oh my god, naprawdę sobie tego, widzowie, nie wyobrażam. No ale dobra, idziemy sobie, widzowie. Spróbujmy się przemienić na game mode. Okej, niby jesteśmy, co nie? Więc dobra, lecimy sobie tutaj. O, pyk. Dobra, poczekajcie. A no tak, w sumie nie muszę na preszurka. No i jesteśmy tutaj. Ja jestem ciekawa. O, tu będziemy mogli sobie podlatywać kawaloncik co jakiś czas i zerkać, czy już jesteśmy blisko na przykład domu Vito, czy nie. A że on jest tam, no to wtedy wiemy, że musimy dużo, dużo kopać. Dobra, widzowie, okej, czyli wszystko będzie jasne. Na jedyneczkę, widzowie, bierzemy kilofik. Okej, mam ze sobą też torcza w ręku. Nie, nie mam, jednak zniknął mi, słuchajcie. Ale dobra, teraz mamy, no i jazda. A w ogóle po co mi był ten pickaxe, skoro jestem na, słuchajcie, game modzie 1, no właśnie. Ale tutaj ja sobie to, słuchajcie, tak, zrobię tak. I my tutaj musimy pamiętać o tym, żeby mieć w ogóle też taką drogę już wybudowaną, gotową, bo to, że ja sobie teraz pójdę i sobie pokopię tak, to jeszcze nie jest sprawa rozwiązana, widzowie, bo jak później będę na Game Mode 0, no to też muszę pamiętać o tym, żeby mieć przejście. Więc uwaga, robimy na razie taki prosty korytarz sobie. Ej, ciekawe, czy jakoś dzisiaj niechcący wpadniemy na diamenty. Jeśli tak, to byłoby epicko, widzowie.
Dobra, w ten sposób. A, no właśnie, ale poczekajcie, bo ja sobie mogę wziąć torcze i je sobie wezmę i będę też je sobie tutaj stawiać gdzieś. W ogóle fajnie, nie? Postawiłam. Dobra. Okej, mamy węgiel. Niszczyć go nie będę, no bo jak tutaj sobie któregoś razu pięknego przyjdę, no to sobie go wydobędę, jak będzie mi trzeba. Okej, spoko, spoko. Wydaje mi się, że można byłoby teraz już zakręcić trochę i być jakby bardziej w centrum naszej wioski. Wydaje mi się, że już ominęliśmy domek Nopka, słuchajcie, że go już mieliśmy nad głową, tak sądzę. Dobra, i tutaj już mamy inny surowiec. Wydaje mi się, że dobrze byłoby wlecieć na Game Mode 3. Jestem. Ej, czemu jest tak ciemno? Okej. Poczekajcie, bo już jesteśmy pod tą górką. Ej, superancko, jesteśmy już pod tą górką, widzowie. Więc teraz tak, wylećmy sobie stąd i pójdźmy do domku Vito i podejdźmy do jego bazy. Wejdźmy do jego bazy, bo ja, widzowie, chcę zobaczyć, gdzie on ma te takie przejście właśnie, jakbyśmy mogli się tutaj połączyć. Tu mamy to i teraz tak, to jest tutaj. Poczekajcie, bo tu się wchodzi. Przydałoby się gdzieś tutaj jakieś połączenie, tak mi się wydaje. O, no właśnie, ale dobra, poczekajcie, bo tu się... Dobra, nieważne. Teraz tak, tu będzie to. Dobra, ja to rozwalę, później to naprawię. To są kompy. Dobra, ale rozwalimy tak i tutaj tędy będzie można się jakoś połączyć, widzowie. Ej, tu w ogóle jakieś... Dobra. Dobra, i lećmy tak, widzowie. Ej, dziura! <gasps> Nie, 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 to tak być nie może. Bo to za szybko ta dziura. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Czyli tak, ja będę jeszcze bardziej pod ziemią. Dobra, ale ja już wiem, że widzowie jestem blisko. W takim razie sądzę, że tutaj trzeba byłoby zrobić dziurę. O tak, o tu. Tylko też teraz nie wiem, na ile bloków ogólnie. Ale dobra, może jeszcze troszkę. Okej, i teraz będę szła w tą stronę. Dobra, o, są też już te bloki, które ja znalazłam i akurat idealnie tu, czy człowieku chciałam powiedzieć. Słuchajcie się, odnalazłam z tą drogą. No i elegancko. I tutaj dam torcza na środek, żeby było wiadomo, że to jest tutaj, co nie? To jest tu. Więc teraz, widzowie, lederki. Patrzcie, patrzcie, co tu się dzieje. Patrzcie, pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobrze, że ten game mode 3 jest, bo tak to, słuchajcie, wszystko byłoby na czuja. Ten sposób, dobra, ale w sumie zamiast tego lederka to dajmy tutaj ghost bloka. Okej, chociaż dobra, tutaj będzie taki ghost blocik, a tutaj będzie tak, o, i elegancko. Dobra, i spada się na dół, no szybciej. I idzie się tu, Idzie się tu, troszkę tu jest za ciemno. Dobra, a tu jest ten zakręt. No i elegancko. Już nasze domy, widzowie, są połączone. W takim razie powinniśmy iść dalej. Skoro jesteśmy pod domkiem Vito, to powinniśmy iść dalej, troszeczkę się tutaj cofnąć. Jakbym miała pomyśleć o planie naszej wioski, to cofnijmy się. Oh no! Nie, bo tu chatę zaleje. Skąd ta woda? Skąd ta woda? Dobra, to idźmy w drugą stronę, słuchajcie, tu, bo musimy przejść do hospitala. Teraz wydaje mi się, że za chwileczkę znajdziemy się pod restauracją, ale spoko, takie korytarze są nam potrzebne. Zawsze będzie można je rozbudować. Dajcie znać, czy chcecie, żebym zrobiła tutaj większe te korytarze. Teraz lecimy na górę. Dobra, jeszcze do restauracji nie doszliśmy, ale okej. Tutaj załóżmy z 10 bloków. Okej. Później 20 w prawo i 30 do przodu. To ja wam mówię. <laughs> Nie wiem, jak ja to obliczyłam, ale to jest mało ważne, widzowie. I teraz tak, miało być 10 bloków do przodu, co nie? Więc 2, 3, 4, 5, 6, tutaj 7. <gasps> Nie, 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 nie. Woda jest pod restauracją. Oh no, oh no, dobra. To w prawo lecimy. Nie musimy aż tak tam do przodu iść, dobra. O, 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 tutaj jakieś bloczki takie puste. Światełko dajcie tutaj. Dobra, i jeszcze trochę, tak na oko, widzowie. Ojej, ojej. Dobra, i myślę, że możemy już tutaj. 2, 3, 4, 5. Jeszcze sobie trzeba tu nad głową zrobić. 6, 7, 8, 9, 10, 11, jakoś 15 <laughs> bloków już tu jest. Słuchajcie. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Daleko było do tego hospitala. O, mamy żelazko tu z przodu. Oj, tu się pojawił węgiel, więc fajnie. To niech opadnie, więc jest git. Dobra. O ja! Mamy kopalnię, widzowie, pod sobą. Ulala. Dobra, mam na to pomysł. Tutaj zróbmy sobie prościutko, ale tutaj przydałoby się zrobić też wejście do tej kopalni właśnie. O, fajne miejsce, widzowie, ale najlepsze to byłyby schody jakieś. Od razu sobie ją rozświetlimy, a co tam? Na razie fajnych surowców nie widzę, ale to moim zdaniem jest kwestia czasu, bo jest tu węgiel i żelazo. Ej, tam są... Tu jest torch i tu jest woda. Musiałam się połączyć z jakąś kopalnią, w której już byłam. A najlepsze jest to, że tak, widzowie, latam i zaraz się zgubię.
Mamy żelazko i tu mamy te schody. Dobrze, że ten kobel się odznacza. I dalej tam, widzowie, nie idę. Okej, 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 wylatuję. Ej, już przeleciliśmy aż przez ten hospital. Dobra, trzeba się cofnąć o 10, o 15 bloków do przodu. Te tutaj. Okej. Nawet nie liczę bloków. Idę tak w ciemno, widzowie. Dobra. Wydaje mi się, że już. I teraz tutaj. Teraz tu się kopiemy. Tu, o, ja cię kręcę. No to zubat! Już się przestraszyłam. Jesteśmy, widzowie, pod szpitalem. Tak, jesteśmy pod szpitalem. Idealnie, więc teraz wyjdźmy stąd na jedyneczkę i skoro ja się spełnię tu, widzowie, to tutaj gdzieś trzeba też zrobić ten podkop. A tu mamy jakąś wodę, ulala, to niedobrze. Więc teraz tak. Punch, pyk, okej, to na razie zabieramy. Dobra, nie wiem, skąd się pojawi. A, to ta stara woda, jak wtedy był też po wybuchu zalany ten hospital. Okej, dobra, i teraz nie wiem, gdzie jest mój ten, słuchajcie, korytarz. Jakoś powinniśmy... Dobra, musimy jakoś spotkać się z tymi drogami, widzowie, wiecie? Więc chyba jeszcze niżej powinnam to kopać. Nie wiem, czy się spotkam z tą drogą, którą wybudowałam. Ale zobaczymy, wtedy to mi się fartło. <gasps> Poczekajcie, jest dziura. Teraz weźmy sobie torcza. Pyk, tutaj tylko rozświetlimy sobie. I wpadnijmy tu. Dobra, i to jest nasz korytarz, widzowie. To jest nasz korytarz. I teraz tutaj można zrobić też lederki. Wziąć sajna, żebym ja się sama z tym nie zamieszała. Droga do szpitala. Pyk, żebym wiedziała. I jak wejdę do góry, to będę miała drogę do szpitala. Dobra. Ghost. Ghost. Patrzcie, udało nam się. Dobra. I te najważniejsze punkty są. Jest połączenie z domkiem Vito, jest połączenie ze szpitalem. A dobra, bo ja jeszcze chciałam zrobić sklep, ale to byśmy musieli najlepiej wrócić do mojego domku, bo z mojego domku będzie najbliżej po prostu zrobić ten podkop właśnie do tego sklepu. Szybciutko, szybciutko. Dobra, i teraz tak, zobaczcie, z mojego domku, jak ja mam tutaj tylko wejście, to tak naprawdę wystarczy iść w prawo. No zależy jak patrząc, tak naprawdę. Ale lećmy. Lećmy i to sprawdźmy. Droga do sklepu. Done. Ok. I będziemy to mieli. Pyk, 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 pyk. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Jeszcze tu szybciutko. I zaraz sprawdzimy, czy już jest wystarczająco. Idziemy do górki. Ach! Jeszcze kilka bloków niżej, widzowie. I będziemy w sklepie, widzowie. Tylko bardzo się zastanawiam, żebyśmy nie weszli w jakiś pudło. Okej, okej. Wchodzimy w ścianę. Chyba. Tak. W ścianę z szybą wchodzimy. Nie może tak być. Nie może tak być, widzowie. O, o! Cave. Kolejny cave, widzowie. Ale gdybyśmy też nie tutaj, ale tutaj sobie tak obudowali. Tu byłyby lederki, dlatego tak tu kopię. Dobra, i teraz tak, do góry zresztą można. I niszczyć bloki. Jest! Jest biały blok. Dobra, okej, i to jest droga do sklepu. Pyk. Uwaga, te bloczki, żeby móc postawić lederka. Pyk. Tu, tu i tu. I jeszcze jeden. Pyk, dobra. I tu będzie ghost block. Okej, zrobiłam to, co chciałam w dzisiejszym odcinku, widzowie. Udało mi się zrobić podkop do wszystkich najważniejszych miejsc w naszej wiosce, moim zdaniem, takie najważniejsze w razie jakiejś właśnie katastrofy, potrzeby i tak dalej. Dajcie znać, czy ten pomysł Wam się spodobał. Tak naprawdę to Wy mi go podsunęliście, ale może moje wykonanie, czy Wam się spodobało. Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam też Was na Bella Style, bo tam na przykład dostaniecie kubek ze wzorem szkolnym, na przykład plecaczek niebieski ze wzorem szkolnym, jest podkładka pod myszkę niebieska i różowa i wiele, wiele innych. A widzimy się jutro w kolejnym filmie. I kolejny film już jutrzejszy jest dla Was nagrany. Myślę, że opublikuję go wcześniej, czyli na przykład o godzinie 12. Więc wtedy też zapraszam na kanał. Ja się z Wami żegnam, widzimy się jutro i pojutrze i tak dalej. Pa, pa!